Betard, Indywidualne Mistrzostwa Polski Juniorów 2023. Kategoria chłopców do lat 17, mecz półfinałowy. Serwuje Michał Stawarski. Odbiera Jan Samborski. Do trzech wygranych setów. 0-0. Hand out 1-0.
Wracamy na jeden z najciekawszych meczów w tej pierwszej części dnia, przynajmniej tak dobrze się zapowiadających. Przy mikrofonie Adrian Fulneczek, a na korcie Jan Samborski w białym stroju, aktualnie reprezentujący barwy Legii Warszawa, i Michał Stawarski. Ach, teraz prosty błąd ze Squash Zone Academy.
2-0.
Dwóch zawodników, którzy dobrze się znają, kolegują poza kortem.
Hand out 1-2.
Samborski rok starszy, 16-latek, Stawarski lat 15. Stawarski jest też ciekawym przykładem zawodnika, który na co dzień mieszka w Gorzowie, więc on no już od kilku lat, żeby rozwijać się squashowo, to musiał podróżować, czy to do Szczecina, czy to do Poznania, ale no ten rozwój przez te kilka lat było widać.
Hand out 3-1.
Zresztą, tak jak wielu juniorów, których dzisiaj zobaczymy, to są zawodnicy, którzy już bardzo odważnie weszli też w squasha seniorskiego.
Down.
Stawarski jest aktualnie 42.
4-1.
rakietą w kraju w rankingu Open. Samborski z kolei jeszcze wyżej, 20 w Polsce wśród seniorów, przypomnę.
Down.
A są to zawodnicy 16 i 15-letni.
Tap. 5-1.
Samborski miał nawet moment, kiedy był 16. rakietą w naszym kraju. No więc tak jak mówię, to oglądamy tutaj na tych juniorskich mistrzostwach jednych z czołowych już dzisiaj, na pewno czołowych przez wiele następnych lat graczy w naszym kraju.
Hand out. 2-5.
Zresztą widać nawet po tempie, w jakim oni grają. Przypominam, że to spotkanie jest meczem o wejście do finału kategorii do lat 17. Jego faworytem historycznie jest raczej Samborski, który w dotychczasowych meczach przegrał ze Stawarskim tylko raz.
Down. Hand out 6-2.
Ale Samborski przyznaje też, że on z tym właśnie zawodnikiem niezbyt lubi grać. No ale jak na razie dobrze układa się dla niego pierwszy set.
Out. Hand out 3-6.
Dobra decyzja i pewne wykończenie Samborskiego.
Hand out 7-3.
Samborskiego, który jest zawodnikiem leworęcznym. Więc tutaj mamy tą no nieczęsto zdarzającą się sytuację, gdzie
To tap. Dziękuję. Hand out 4-7.
zawodnicy po jednej stronie kortu walczą różnymi uderzeniami, czyli backhandem na forehand i forehandem na backhand. Ach, teraz łatwa okazja dla Stawarskiego niewykorzystana.
Hand out 8-4. Down. Hand out 5-8.
No i znowu trochę błędów. Ale teraz świetny wolej. Widzieliśmy, jak złożył się, jak obrócił barki jeszcze długo przed uderzeniem piłki Samborski.
Hand out 9-5.
I ta siła w uderzeniu no, była wyczuwalna, ale też fakt, że piłka tak szybko minęła Stawarskiego, że nie był w stanie zareagować.
Jest dobrze, broni się Samborski, a Stawarski no za krótko utrzymał grę.
10-5, game ball.
I trochę łatwo oddana piłka, która prowadzi do 5 piłek setowych. Teraz to też mogło nie skończyć się dobrze, ale ten boast, defensywny boast Stawarskiego trochę szczęśliwie wylądował.
Hand out 6-10, game ball.
No ale wciąż 4 piłki setowe dla Samborskiego. Mocno Samborski będzie miał okazję, pewne wykończenie. Doszedł jeszcze do tej piłki Stawarski, gramy dalej. Ale kolejny już nie podniesie.
11-6, set wygrywa Samborski.
11-6 pierwszego seta tego meczu wygrywa Jan Samborski.
Samborski prowadzi 1-0 w setach. 15 sekund. Samborski prowadzi 1-0 w setach, 0-0. 1-0. Hand out po 1.
Hand out 2-1.
Drugi set półfinału do lat 17. Jan Samborski, Michał Stawarski.
3-1.
Jak na razie nie czuje się chyba zagrożony Samborski. Tak jak mówiłem, bezpośrednie mecze mocno przemawiają na korzyść gracza z Poznania, ale aktualnie reprezentującego barwy Legii Warszawa.
4-1.
W meczach rozgrywanych wczoraj zarówno Samborski, jak i Stawarski wygrywali bez straty seta.
5-1.
Wszystkie spotkania wygrane 3-0. Ładnie zaatakował wolejem Samborski. Widzimy też, że ma całkiem niezły zasięg. Ale teraz zmylony. Za wcześnie zrobił krok do przodu.
Hand out 2-5.
Łatwy serwis, okazja dla Samborskiego, żeby zaatakować. Pięknie wyprostował tę piłkę.
Hand out 6-2.
I wciąż bezpieczna przewaga 4 punktów.
6-2.
Sędzia tego meczu Marcin Ciszewski zarządza powtórzenie tej akcji. Łapie się za głowę Samborski.
Hand out 3-6.
Nic złego przy takiej przewadze być może jeszcze się nie stało, ale szkoda, szkoda, bo bardzo łatwą piłkę oddał mu Stawarski, którą gracz tej klasy, co Samborski, zazwyczaj wykorzystuje bez problemu. Ach, teraz dobrze próbował trochę nacisnąć Stawarski, wejść na środek, złapać więcej piłek wolejem.
Hand out 7-3.
Ale widzieliśmy, jak potrafił uspokoić to Samborski i skleić piłkę przy ścianie bocznej. Teraz musi się bronić Stawarski i nie zdąży.
8-3.
No ucieka, ucieka mu to spotkanie.
Ale to jest gracz, który pokazywał w tym sezonie, że stać go na wiele, więc nie możemy go na pewno skreślać. Plus, tak jak mówiłem, no on z Samborskim zna się bardzo dobrze, zna jego grę, więc łatwo powinno być jemu i jego trenerom wprowadzić jakieś poprawki. No i poprawki będą chyba potrzebne, bo jak na razie to on musi więcej biegać, no ale
Hand out.
mimo że ciężej na ten punkt pracował, to ważne, że go zdobył, bo no, być może złapie jeszcze jakiś kontakt z Samborskim w tym secie.
4-8.
No ale na pewno nie, jeśli będzie serwował w tak łatwy sposób.
Hand out. 9-4.
Widzimy od razu tą wielką różnicę, jaką robi w squashu serwis.
10-4, game ball.
To nie jest może tenis, ale tutaj dobry serwis też potrafi od razu ustawić całą wymianę. Teraz nie miał miejsca Samborski, ale grał dalej.
Hand out.
Myślę, że kiedy zastanowi się nad tym na spokojnie, to mógł tą akcję próbować przerwać, no ale jedna piłka setowa stracona.
5-10, game ball.
10-5. Znowu okazja Samborskiego, jeszcze jedna.
Stop. 11-5.
I pewny volley drop, bardzo luźno podchodzi do atakowania przodu kortu Samborski.
Set wygrywa Samborski, prowadzi 2-0 w set.
No i to daje mu prowadzenie już 2-0 w tym meczu.
Samborski prowadzi 2-0 w setach. 0-0. 1-0.
Wracamy na kort szklany, gdzie Jan Samborski póki co przeważa w półfinale kategorii do lat 17 meczu z Michałem Stawarskim. No dwa raczej bezpiecznie wygrane sety, 11-6, 11-5. Mówiłem, że Stawarski zna dobrze Samborskiego, no ale to oznacza też, że przecież Samborski zna dobrze grę Stawarskiego.
Hand out po 1.
Więc trudno tutaj i jednemu, i drugiemu jest się pewnie zaskoczyć. Natomiast Samborski po prostu grając swój klasyczny, normalny zestaw zagrań, jak na razie wychodzi na tym lepiej.
2-1.
Chociaż teraz być może coś zaczyna się dziać. No, wszedł trochę bardziej aktywnie w tego trzeciego seta Stawarski, ale też oczywiście nie ma wyboru. Myślę, że na pewno to w przerwie próbował mu powiedzieć jego wieloletni trener Marcin Szopa. Jan Samborski z kolei w przerwie rozmawiał z Markiem Lopezem.
Hand out po 2.
Nie decyduje się na atak, Samborski raczej zwalnia grę teraz.
Piotr, po 2.
Wiemy już, że na innym korcie, gdzie rozgrywany był drugi półfinał tej kategorii, do finału wejdzie, i nie jest to zapewne zaskoczenie, wejdzie Karol Krysiak,
Down. Hand out. 3-2.
który pokonał 3-0 Dominika Mozera. Moser powalczy teraz o brązowy medal, no z jednym z tych zawodników.
Oczywiście bardziej dotychczas wyglądało na to, że będzie to Stawarski, ale zobaczymy.
Hand out po 3.
Świetna długość Samborskiego, ładne przygotowanie.
Hand out 4-3. Hand out.
Piłka lecąca i gasnąca tuż przy ścianie tylnej. Zdążył tam wybronić się Stawarski, zrobił to całkiem dobrze. Ale trochę za dużo tych krótkich piłek dostaje Samborski. No właśnie.
5-3.
W squashu długość, czyli to jak daleko za połową przynajmniej ląduje piłka, jest bardzo ważne, jeśli nie chcemy zostać zaatakowani, tak jak po raz kolejny dzieje się w przypadku Stawarskiego.
6-3.
Trzeba to oddać Samborskiemu, że on bardzo dobrze i dosyć pewnie korzysta z tych piłek. Teraz szczęśliwie, ale jest na miejscu Stawarski.
Hand out 4-6.
Dobra, szybka reakcja.
Hand out 7-4.
No i znowu naprawdę widać tą kontrolę nad przebiegiem wymianu Samborskiego.
Down. Hand out 5-7.
On ma naprawdę dużo czasu, żeby wybrać zagranie i je wykonać. Ma też mnóstwo opcji, no tak jak przed chwilą. Trochę przesadził ostatecznie z tym skrótem, ale no to było po prostu zepsucie niemal stuprocentowej sytuacji, którą jednak dosyć pewnie sobie wypracował.
Hand out 8-5.
Teraz pojawiają się takie błędy już być może z lekkiego rozluźnienia, no bo myślę, że widzi już powoli linię mety w tym meczu Samborski.
Hand out 6-8. Out.
No ale oczywiście przy prowadzeniu 2-0 nie trudno przed tą linią mety się potknąć i trochę ten bieg sobie wydłużyć.
7-8.
No teraz to jest ważny moment dla Stawarskiego. Jak na razie dobrze, dobrze, mocno do tyłu.
Po 8.
I mimo, że była to trochę przebita, to znaczy zbyt nawet długa piłka, no to widać, że czasami sam kort nagradza nas za granie trochę głębiej, trochę dalej. Teraz Samborski niedokładnie, ale jeszcze niedokładniej Stawarski.
Out. 9-8.
No i szkoda, ale znowu jest w tym secie, chociaż musi grać tak jak teraz, właśnie, daleko do tyłu, ale nie tak wysoko tym wolej skrótem. Samborski jest dzisiaj naprawdę bardzo dokładny z przodu kortu.
10-8, mecz point.
Teraz nie był jeszcze gotowy do odbioru serwisu Stawarski. 10-8, dwie piłki meczowe. Szansa dla Stawarskiego, żeby odrobić jedną, ale bardzo łatwe to było, bardzo łatwe to było i musiał to wykorzystać Samborski.
11-8, mecz wygrywa Samborski, 3-0 w setach, 11-6, 11-5, 11-8.
11-8, 3-0. Jan Samborski wygrywa i awansuje do finału kategorii do lat 17. Za uwagę dziękuję Adrian Fulneczek i słyszymy się już niedługo na kolejnym meczu.